No tutaj <clears throat> dzisiaj będziemy sadzić ziemniaki, no i chciałem najpierw, żeby tutaj trupkiem jechać, ale trupek nie ma ciężarków z przodu, a sadzarka pełna swoje waży, więc pewnie by mu przód podnosiło do góry. Więc decyzja padła, że jedziemy żółtym. <clears throat> Żółty tutaj ma, jak widać, ciężarków z przodu zacnie, więc raczej mu się przód nie będzie podnosił. A trupek sobie ładnie, jak będzie siano robione, to wtedy trupek będzie przepalony. No a ja jadę na CPN. Szybciej, lepiej i czyściej niż z tych baniek cały czas lać. Na jednej katlecie jest około pół tony ziemniaków bodajże, z tego co pamiętam. Czyli razem jakieś tona ziemniaków będzie do sadzenia. Tył podnosi, jak jest tak około tony, wtedy już potrafi tył podnieść przy kejsie. Tu mamy sadzarkę, wszystko ładnie przesmarowane. Tutaj widać, o, zaczął wychodzić, tam również. I w sumie kalamitki mamy tylko na tych i na tamtych rolkach. I tutaj od spodu mamy po jednej jeszcze, tu musiałem akurat nowo wkręcić, bo ta stara nic nie dawała. Ale widać też ładnie przeszło, więc w sumie jest gotowa do użytku. Sadzarka jak sadzarka. Za ładnie nie wygląda, ale bynajmniej swoja. No i można robić kiedy się chce, nie trzeba innych prosić. A swoje posadzi, bo w sumie jak na wygląd jest, tak, te wszystkie łańcuchy, wszystko jest mocno napięte. Tutaj mamy z tyłu takie palce, które jakby to wstrząsają tą listwę, żeby po dwie albo po trzy ziemniaki na raz nie szły. Te wszystkie palce, to wszystko tutaj jeszcze jest w miarę o widać. To idzie po tym palcu, a nie już po tym wszystkim, że to jest objechane i widać jeszcze jest sporo tutaj regulacji tego palca. A jak niektórych to nawet tych rolek niektórych już nie ma. A tu są jeszcze wszystkie te fabryczne miseczki, także wygląd nie za dobry, ale jako stan stanem jest dobry. O, a tu mam, jest taki komplecik kalamitek. On nie jest drogi, a bynajmniej zawsze są kalamitki pod ręką, bo tak jak się kupi z garści, to zawsze się pogubią, a tak wszystkie są na miejscu. Tu nie ma na razie wiele.
Ale idzie powoli. A na jaką głębokość sadzim?
Ogólnie 8 cm jest tu, a przykryte jest 15 cm.
A, czyli na 15 cm głębokości jedziemy.
Teraz jest tutaj.
Lepiej, żeby tu się nie zsunął, bo na dół kawałeczek jest.
Kawałeczek zasadzony, jeszcze jedna sadzarka pełna i będzie wszystko. Trzeba przejechać tutaj kultywatorem, bo jest zbyt twardo od tego jeżdżenia i sadzarka tutaj nie chce w ziemię wchodzić zbytnio. Tymi kultywatorem z tymi głębokimi putami fajnie w glebę to wchodzi, więc powinno być ok. Parę put się urwało, ale coś tam jeszcze jest, więc jakąś tam robotę robi. No, pole ładnie zasadzone, także wracamy do domu. No, ziemniaki mam już posadzone i teraz tutaj już wszystkie wykręciłem na zewnątrz. I tak, tutaj jak już to zrobiłem, to wziąłem i przesmarowałem wszystkie kalamitki jeszcze raz. Tutaj widać, o, mam szmatkę, żeby to wszystko to nadto powycierać. I jak to przesmarowałem, to przekręciłem jeszcze raz parę razy tą i wtedy jeszcze raz chciałem przesmarować. A po co tak? No bo tak, jeżeli po pracy mamy smar, wiadomo, on się tutaj wszystko nam wyciera. I mamy smar, jeżeli on na przykład nam, no w tym miejscu, gdzie on się trze cały czas, no to wiadomo, że on tam go już nie będzie. Tak samo w łożyskach. Po czasie smar, jak się wszystko kręci, pracuje, grzeje, to wiadomo, traci się on tam, gdzie się to trze najwięcej.
I wtedy tego smaru tam nie ma. No i jak zostawimy to tak, to teraz to wszystko nam się wyświstało, ta rdza, wszystko co tam było. No i wtedy na miejsce tego przyjdzie nowa rdza, jak tego nie przesmarujemy, a tak? Jak to przesmarujemy, no to według mnie chociaż, jak tam posmarujemy, przekręcimy, jeszcze raz posmarujemy, to wtedy tam miejsce, gdzie to się najbardziej tarło, to znowu tam tawot przyjdzie i to powinno w jakimś tam stopniu to zakonserwować. No i tutaj takie są właśnie moje przypuszczenia. No i przy okazji, jak już miałem tawotownicę, to traktor też wszystkie końcówki, sworzeń, pompę wody, wszystko o. Tutaj nawet tak czyściutko się udało niektóre, tam pompę wody, wszystko się udało też przesmarować fajnie. No i nie, może kiedyś zrobię nawet taki test, że kupię tam ze 3 łożyska i weźmiemy tak jakby zasymulujemy pracę, czyli tam jedno bez smaru, tego fabrycznego, drugie z tym fabrycznym smarem, a trzecie weźmiemy jak napakujemy właśnie takiego tawotu, chociaż najzwyklejszego, do pełnego i wstawimy je do połowy w wodzie, że zasymulujemy to na przykład jak myjemy maszynę, to przy łożyskach też często jest wszędzie brudno i to tam się też karcherem myje. No i nie zostawiamy maszyny potem, żeby to wszystko ta woda wyparowała, na nowo nie smarujemy często, tylko tak to odstawiamy i potem przed pracą tylko smarujemy. No i tam się woda często dostaje, jak tam tego nie zrobimy właśnie, no to ta woda tam będzie cały czas. I tak właśnie chcę zrobić, że do połowy będzie woda i od góry takie powietrze i tam powiedzmy zostawmy to na jakiś miesiąc, dwa, albo tam nawet na rok, tylko tam co miesiąc będziemy patrzeć, co się z tym dzieje. No i wtedy będziemy mieli podgląd jasny, jak to, czy ta moja metoda, że po robocie trzeba smarować również, się sprawdza, czy nie. No, ale dobra, koniec tego gadania, jadę to... Aha, no i jeszcze tutaj trzeba tą ziemię wybrać. Wiadomo, napada, wszystko mokre się zrobi, to będzie gniło, a póki co... Tutaj sadzareczka jak dzwon, wszystko zdrowe. Nawet mamy, o, naklejkę, że 12 na godzinę można jechać. Robimy tutaj komisyjne otwarcie po sadzeniu ziemniaków i tam innych pracach. Jak tutaj nasza turbinka się ma. Na razie jest jeszcze lekko skręcona, żeby nie dawała swoich pełnych możliwości, bo filterek nam nie wyrabia. Ale o, w środku jest idealnie czysto. Luz taki jaki był, taki jest, a przód tył? Przód tył nie ma żadnego. A na boki wiadomo, troszeczkę jest, ale grunt ma być, że to przód tył nie ma nic luzu. Łopatki też ładne tutaj. Nie widzę, żeby coś tutaj wpadło czy coś. Więc powinno chodzić, dobra. A tu wężu jak? Tutaj też fajnie czyściutko, także powinno chodzić, tym bardziej, że teraz zmienimy ten filterek jeszcze. To już w ogóle powinna być bajka.
Jak już smarujemy, to i trupka też tutaj możemy przesmarować. Oczywiście tutaj zwrotnice, wszystko. Końcówki również. Najpierw warto sobie wziąć i przeczyścić wszystkie kalamitki. A tu na pompie wody. Tutaj mamy to na kalamitkę takie podwyższenie, ale jako tako kalamitki samej nie ma. No i tutaj też wszystko zrobimy, no bo przód był wszystko robiony. Nie ma żadnych luzów, więc szkoda, żeby to się miało zniszczyć. A jeszcze tu mam kalamitki sobie dorabiane. To wszystko zawsze syf stary ten wyrzuci, a nowego da, gdzie się trze. No i tutaj najwięcej brakowało w kołach. Chyba z 7 pompnięć, zanim tawot smar zaczął tędy wychodzić, się pokazywać. A tutaj to wiadomo, po 3-4, bo tam to już centralnie w to daję. Wtedy trzeba pamiętać, że mamy kalamitkę tutaj przy tej ośce od dźwigni od hamulcy. Na sprzęgle też jest kalamitka. I z tyłu tutaj też mamy kalamitkę od tego, gdzie nasza regulacja siłowa chodzi. I tu na dole, przy tym, gdzie nasz zaczep się rusza. Pewnie od tej regulacji siłowej, bo to dużo tak pracuje. No i jeszcze mamy tu, wiadomo, w środku przy końcówce kierowniczej. I tu mamy przy pedale sprzęgła tak od boku, z tamtej strony. No ja wszystko, co się dało, przesmarowałem. Także trupek jest też mechanicznie gotowy, jedynie estetykę tylko mu dać. Ale to zaraz po ostrówku.